Witam! Kochani, mam na imię Walerian i to ja dziś będę grał dla was na tej pięknej gitarze.
O! Cześć, Zocha!
Marycha, no nie wierzę. Zmieniłaś kolor włosów. Mm. Nie poznałabym cię, gdybyś nie miała na sobie tej sukienki. Znów. Kiedy to my się ostatnio widziałyśmy?
Oj, dawno. Tak na oko jakieś dziesięć kilo temu. Ja wiem, no może z dziesięć lat temu.
<laughs> No to, popatrz, Baśka. Ale się postarzała biedaczka.
Mm, a ile zmarszczek jej przybyło.
I ta fryzura jakaś taka nijaka.
Mm, aż miło popatrzeć. Hmm.
Zobacz, ej, Kaśka i nowa miłość od pierwszego wejrzenia.
No coś ty, Kaśka nigdy nie wierzyła w miłość od pierwszego wejrzenia. Przecież na pierwszy rzut oka nie widać, ile facet zarabia.
Ale wiesz, ale wiesz, trzeba jej oddać. Ona zawsze ceniła u mężczyzn poczucie humoru.
Mm, fakt, bo nie ma nic zabawniejszego u faceta jak milion dolarów na koncie.
Ty słuchaj, a Marzenka? Marzenka przyjechała?
Gdzieś się tu kręci. Ty wiesz, że ona po raz czwarty wychodzi za mąż? Wiesz, co stało się z jej pierwszym mężem? Zjadł trujące grzyby i zmarł.
Ale tragedia! Aż się boję zapytać, co stało się z jej drugim mężem.
Drugi mąż też zjadł trujące grzyby i zmarł.
No, a, a, a co z trzecim mężem?
Nie, no, bez przesady. No. Trzeci zmarł na skutek upadku z dużej wysokości.
<laughs> A co? Nie chciał jeść grzybków?
Nie chciał jeść grzybków, dobre. <laughs> Słuchaj, <laughs> a co z twoim Witkiem? Jak tam twój Witek? Gdzie się podziewa?
Nie pytaj. On to się potrafi zgubić nawet w windzie. Ty wiesz, jaka jest różnica między dorosłym mężczyzną a dwulatkiem?
No jaka?
No, bo dwulatka to można spokojnie zostawić w domu z nianią.
A,
No a ten twój Zbyszek zawsze tak się szczycił, że macie taki partnerski związek i obowiązki dzielicie po połowie.
paradne, wiesz? Ty wiesz, jak mój mąż rozumie podział obowiązków po połowie? Ja gotuję, on zjada. Ja sprzątam, on brudzi. Ja prasuję, on gniecie.
Ach, Marycha, życie. Wychodzisz za mąż za ciacho z miodem, a po paru latach okazuje się, że z tego ciacha to się robi stary piernik.
Kochani, kochani, czy znacie nasz szkolny zespół Krople Waleriana? Te piękne, młode i ciągle uśmiechnięte dziewczęta. No i ci przystojni faceci zaśpiewają teraz dla was.
Lato było jakieś szare i słowikom brakło słów.
Smutnych wierszy parę ktoś napisał znów. Smutnych wierszy nigdy dosyć i zranionych ciężko serc, nieprzespanych nocy, które trapi lęk. Kap, kap, płyną łzy, łez w kałużach ja i ty. Wypłakane oczy i przekwitłe łzy. Płacze z nami deszcz i fontanna szlocha też. Trochę zadziwiona, skąd ma tyle łez.
Nad dachami muza leci,
muza, czyli Weny znak. Czemuż wam poeci miodu w sercach brak? Muza ma sukienkę krótką, muza skrzydła ma u rąk. Lecz nam ciągle smutno, a mnie boli ząb. Kap, kap, płyną łzy, łez w kałużach ja i ty. Wypłakane oczy i przekwitłe łzy. Płacze z nami deszcz i fontanna szlocha też. Trochę zadziwiona, skąd ma tyle łez.
Te baby nas wykończą. No chłopaki, musimy przeżyć jakoś ten zjazd klasowy. Na świecie jest jeden mężczyzna zdolny zrozumieć i zaakceptować Zdolny zrozumieć i zaakceptować wszystkie kobiety ze wszystkimi jej wadami. Ten facet nazywa się Jack Daniels.
No faktycznie.
No.
Nie, nie, panowie, ja nie piję. Moja Celina od razu wyczuje ode mnie alkohol.
A co ma wyczuć? Szachy?
Przykrością muszę stwierdzić, ona reaguje bardzo historycznie.
Chciałeś chyba powiedzieć histerycznie.
Nie, nie, historycznie. Jak tylko jej podpadnę, wyciąga jakieś fakty, które miały miejsce czterdzieści lat temu.
Jakie?
No na przykład jak kiedyś tonęła, że jej nie ratowałem.
Nie ratowałeś?
A skąd miałem wiedzieć, że tonie? Wrzeszczała jak zwykle.
No fakt, nie mamy z nimi lekko. Ja czasem zupełnie ich nie rozumiem. Na przykład, jak to jest, że kobiety kochają koty? Koty są niezależne, nieposłuszne, nie przychodzą, kiedy je się woła, uwielbiają przebywać poza domem w nocy, przychodzą nad ranem, żądają jedzenia i głaskania, a potem chcą być same i spać. Jak to jest możliwe, że niewiasty kochają, że niewiasty kochają, nienawidzą mężczyzn wszystkich tych cech, które kochają u kotów.
A wiecie, jakie są naj... A wiecie, dlaczego kobiety tak kochają buty?
No, dlaczego?
Bo obojętnie, ile kobieta przytyje, to buty i tak będą pasowały.
Tak? A.
No i tu kolejna z niewyjaśnionych zagadek tego świata. W jaki sposób sześć czekoladek może się zmienić u kobiety w sześć kilo nadwagi?
Uuu.
A wiecie, jakie są największe marzenia mężczyzny odnośnie swoich bliskich?
No jak, jakie?
Córka na okładce twego stylu. Syn na okładce piłki nożnej.
Lewandowski.
Kochanka na okładce Playboya. A żona w programie Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie.
Te baby same sobie są winne. I to ich gadanie w kółko o tym samym. Nie mogą zrozumieć. Jeżeli mężczyzna coś mówi, że naprawi, to znaczy, że zrobi. I nie trzeba mu tego ciągle co pół roku przypominać.
Tylko pamiętajcie, nigdy, przenigdy nie bądźcie z nimi szczerzy.
Dlaczego?
Dzisiaj, przed przyjściem tutaj, moja żona spędziła trzy godziny w łazience, a potem wyszła i spytała, co o niej sądzę. Chciałem się upewnić i spytałem, tak naprawdę?
Szczerze?
Tak?
Szczerze?
Szczerze? Ona odpowiedziała szczerze. Więc jej powiedziałem, jesteś plotkara i źle gotujesz.
O rany, ty się lepiej poddaj dobrowolnie karze. Bo jak sędzia zwoła jednoosobowy trybunał, to ty się nie pozbierasz.
To teraz wiesz, co czują więźniowie w Guantanamo.
No przecież nie wszyscy o tym wiedzą, ale do nieba tylko dzisiaj trafia dziesięć procent kobiet.
Poważnie? Skąd wiesz?
No jest to odgórnie ustalone, bo tam i tak prędzej czy później byłoby piekło.
Z wielu pieców się jadło chleb, bo od lat przyglądam się światu.
Nieraz rano zabolał łeb i mówili zmiana klimatu.
Czasem trafił się wielki raut albo feta proletariatu. Czasem podróż najlepszym z aut, częściej szare drogi powiatu.
Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się To do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami. Na regale kolekcja płyt i wywiadów pełne gazety. Za oknami kolejny świt i w sypialni dzieci oddechy.
One lecą drogą do gwiazd przez niebieski ocean nieba, ale przecież za jakiś czas będą mogły same zaśpiewać.
Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami.
No uśmiechnij się wreszcie. Przyszliśmy się tu bawić, a ty masz wiecznie kwaśną minę.
Bo nie wiem, czy mi starczy w kasy na ka <laughs> kasy na szatnię. Jak mogłaś wydać tyle pieniędzy na tą kiecę?
No przecież już ci tłumaczyłam. Sama nie wiem, jak to się mogło wydarzyć. No, stałam w sklepie, patrzyłam na sukienkę. Nagle spostrzegłam, że ją przymierzam. To było tak, jakby jakiś diabeł szeptał do mnie. Wyglądasz świetnie w tej sukience, powinnaś ją kupić.
Ale przecież na terapii uczyli cię, jak z takimi podszeptami sobie radzić. Trzeba było mu powiedzieć, idź precz ode mnie, szatanie.
No i tak mu nakazałam, ale potem usłyszałam, z daleka też świetnie w tej kiecce wyglądasz.
Ty mnie do grobu wpędzisz. Już mi się śnią koszmary.
A, to dlatego tak krzyczałeś dzisiaj w nocy. A.
Krzyczałem, bo dzisiaj mi się śnił najczarniejszy z horrorów.
Co takiego?
Śniło mi się, że muszę się ożenić.
Z kim?
No wyobraź sobie, że znowu z tobą.
Jak możesz być tak niedobry dla mnie? Ty wiesz, jaka ja jestem chora.
A co, znowu byłaś u lekarza?
Tak, mój drogi. Lekarz przeraził się stanem mojego zdrowia. Kazał mi natychmiast lecieć na Bermudy.
Na Bermudy?
Tak, a potem w Alpy na narty.
Alpy?
Mhm. I jeszcze nalegał, że powinieneś mi kupić futro.
To już przesada.
Mhm.
Spokojnie. Powiedz mi dokładnie, co ci lekarz powiedział.
No powiedział, zalecam pani długie, ciepłe kąpiele w słonej wodzie, dużo ruchu na świeżym powietrzu i bardzo proszę ubierać się ciepło.
Bermudy? Alpy? No, to ostatnie to ci mogę spełnić. Jutro na strychu znajdę futro z nutrii po babci.
Wiesz co, wiesz co,
No co, kochanie?
żyję przy tobie jak kopciuszek.
Ale przecież obiecałem ci, że będziesz miała ze mną jak w bajce.
Piąta rano,
Piąta rano.
rano, zabawa skończona, różowieje już niebo na wschodzie. Jakim głosem przywita mnie żona, bardziej święta niż proboszcz dobrodziej. Głowa ciężka, leciutkie kieszenie i w łazience unika się lustra, bo najtrudniej z obitym sumieniem razem z sobą doczekać do jutra.
A jutro znów idziemy na całość. Za to wszystko, co się dawno nie udało. Za dziewczyny, które kiedyś nas nie chciały, za marzenia, które w chmurach się rozwiały, za kolegów, których jeszcze paru nam zostało. A jutro znów idziemy na całość. Miasto będzie patrzeć twarzą oniemiałą. Bo kto widział, żeby z nocą się nie liczyć, na dwa głosy nagle śpiewać na ulicy, że w tym życiu to nam jakoś życia ciągle mało,
Ciągle mało. Tak mijają miesiące i kraje, coraz mądrzej gadają dookoła, a my starym, złączeni zwyczajem, nasze wojny toczymy przy stołach.
A nad ranem, gdy boje skończone, wstaje słońce jak zwykle z ochotą. Błogi spokój otulą nas żony i pozwolą zwyczajnie odpocząć.
A jutro znów idziemy na całość, za to wszystko, co się dawno nie udało. Za dziewczyny, które kiedyś nas nie chciały, za marzenia, które w chmurach się rozwiały, za kolegów, których jeszcze paru nam zostało. A jutro znów idziemy na całość, miasto będzie patrzeć twarzą oniemiałą. Bo kto widział, żeby z nocą się nie liczyć, na dwa głosy nagle śpiewać na ulicy, że w tym życiu to nam jakoś życia ciągle mało. Ciągle mało, życia mało, ciągle mało, życia mało.
Mamy już kończyć, czy chcecie bić?
Chcecie bis znów? Chcecie bis znów?
Macie coś na bis? Na pewno macie.
Z Bydgoszczy co dzień pociągi ruszają w świat. Nie spałam od wczoraj, dziś nie będę się kłaść. Medard, mój patron, postukał się w czoło i zbladł, bo dokąd się śpiewa, jeszcze się żyje i trwa. Na drogę bułka i słone paluszki jak lord. W sercu mam miłość, a w głowie piosenek ze sto. Ze szkoły wiem, co przystoi, co czynić mam. Bo dokąd się śpiewa, jeszcze się żyje i trwa.
Bilet z podróży w albumie przytwierdzam na klej. Ruszyłem przed chwilą, a dokąd dojadę, kto wie. Mozaika świata za oknem się mieni jak kran.
Bo dokąd się śpiewa, jeszcze się żyje i trwa.
Drogo się płaci za błędy, a coś o tym wiem. Buja nas życie, zakręty skrywają nam cel.
I choćby sępy nade mną, gdy passa jest zła, to dokąd się śpiewa, jeszcze się żyje i trwa. Że dokąd
Z Bydgoszczy pociągi co dzień na kraj świata mkną. Halo, jesteście tam ludzie!
Czy słyszy mnie ktoś?
Czy słyszy mnie kto? A z dali chór głosów taką odpowiedź mi dał, że
Że dokąd się śpiewa, jeszcze się żyje i trwa. Że dokąd się śpiewa, jeszcze się żyje i trwa. Że dokąd się śpiewa, jeszcze się żyje i trwa.
Krople Waleriana. Dziękujemy bardzo.